W liście do Efezjan święty Paweł mówi wyraźnie, że prawość i sprawiedliwość są cechami chrześcijan. Wszyscy winniśmy być ludźmi prawymi, sprawiedliwymi. I mówi wyraźnie, że są czyny ciemności i są czyny światłości. Winniśmy zawsze wybierać te czyny, które oznaczają, że znajdujemy się w światłości Bożej. Bóg bowiem jest światłością. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka przychodzącego na ten świat. Chrystus, który jest światłością Ojca, oświeca nas, przychodzących na świat, i rozświetla mrok naszego życia. Pozwala nam wybierać czyny światłości. Ale tylko wtedy, kiedy my sami chcemy takie czyny wybierać, kiedy nie chcemy stać się niewolnikami ciemności, czyli mroku śmierci i zła. A żeby wyjaśnić bliżej nam, na czym polega ta tajemnica wyboru między czynami ciemności i czynami światłości, Kościół podsuwa nam jako lekturę Ewangelię świętego Łukasza, która opowiada o wydarzeniu, które miało miejsce w czasie ziemskiego życia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pewien uczony w prawie postanowił wystawić, jak określił to ewangelista, Chrystusa na próbę i zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? A Jezus odpowiedział pytaniem, co jest napisane w prawie, w prawie mojżeszowym, czyli w Pięcioksięgu Starego Testamentu. Co czytasz? Uczony w piśmie odpowiedział, że należy kochać Pana Boga całym sercem, całą duszą, całą mocą, całym umysłem, a bliźniego jak siebie samego. Pan Jezus dodał także: dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz usprawiedliwiony. Wydaje się, że to jest tak niewiele. Jest tylko dziesięć przykazań, ponieważ odpowiedź, której udzielił ów uczony w piśmie, cytując Pismo Święte, jest proste. Przestrzegaj przykazań. Kochaj Pana Boga i kochaj bliźniego. Na tej zasadzie opiera się całe chrześcijaństwo i cały Stary Testament. Okazuje się jednak, że mimo Iż przykazań jest tylko dziesięć, stanowią one ogromną trudność do człowieka. Na dodatek uwłóczony w piśmie chciał się usprawiedliwić z tego, że w ogóle zadał takie, nazwijmy to niezręczne dla niego samego pytanie i postawił kolejne. A któż jest tym bliźnim? Bo Pismo Święte przecież nie mówi, kto to jest. Czy to jest tylko ktoś z mojej rodziny, z mojego narodu? Możemy tu się domyślać, co on miał na myśli. I Pan Jezus odpowiedział przypowieścią, która jest bardzo ważna z tego powodu, że przywołał jako bohatera tej przypowieści Samarytanina, czyli człowieka wywodzącego się i należącego do narodu żyjącego w Samarii, do Samarytan. Żydzi i Samarytanie żyli w wiecznej nienawiści, omijali się, wręcz przechodzili na drugą stronę ulicy, jak się widzieli. Spór dotyczył interpretacji Starego Testamentu. I właśnie Pan Jezus takiego człowieka przywołał jako tego, który kocha bliźniego i o bliźniego się troszczy. Przypowieść jest bardzo prosta. Pewien człowiek został napadnięty, pobity, obrabowany i porzucony. Przechodził obok niego, będąc w podróży, Lewita, czyli sługa świątynny, przechodził kapłan. Być może kapłan szedł do świątyni, a wtedy kontakt ze zmarłym czyniłby go nieczystym, więc ominął tego człowieka i nagle ten Samarytanin wzruszył się głęboko w sercu, przyszedł do niego, zabrał, opatrzył jego rany, zostawił w gospodzie, potraktował go jak bliźniego. Bliźnim naszym jest także ktoś z obcego narodu, z obcego plemienia. Każdy, kto dba o swojego bliźniego, jest naszym przyjacielem i przyjacielem samego Boga.